Życie zaczyna się po czterdziestce. Czy przeżyłeś swoje najlepsze lata? Masz 40 lat. Pierwsza miłość, pierwsze dziecko, pierwszy samochód, pierwszy dom, to wszystko już było. A teraz co? Masz czuć satysfakcję, dumę, spokój? Więc dlaczego czujesz coś zupełnie innego? Społeczeństwo mówi ci, że wszystko, co najważniejsze, już się wydarzyło. Że jeśli do tej pory nie osiągnąłeś sukcesu, to już za późno. Że teraz zostało ci tylko stabilizowanie się i pogodzenie z rzeczywistością. Ale co, jeśli to największe kłamstwo, jakie ci wmówiono? Carl Jung, jeden z największych psychologów XX wieku, powiedział, życie zaczyna się po czterdziestce. Wcześniej tylko zbierasz materiały do badań. Brzmi jak paradoks, prawda? Ale co, jeśli to właśnie teraz masz szansę zacząć naprawdę żyć? Nie od nowa. Po raz pierwszy. Od dziecka byłeś w biegu. Najpierw szkoła. Kazali ci zapamiętywać rzeczy, których nigdy nie użyłeś. Potem pierwsza praca. Wmówili ci, że sukces to stabilizacja i dobre stanowisko. Pierwsza miłość. Miałeś kochać według schematów, które widziałeś w filmach. Pierwsze dziecko. Czułeś dumę, ale i ciężar odpowiedzialności, której nikt cię nie nauczył. Pierwszy dom, kredyt na 30 lat, bo przecież tak robią wszyscy. I co teraz? Patrzysz na swoje życie i nagle dociera do ciebie coś przerażającego. Czy którakolwiek z tych decyzji była naprawdę twoja? Czy budowałeś własne życie? Czy tylko odgrywałeś rolę w scenariuszu napisanym przez innych? Rodzice mówili, co jest rozsądne. Nauczyciele oceniali, co jest poprawne. Społeczeństwo narzucało, co oznacza sukces, ale nigdy nie nauczyli cię najważniejszego. Jak być sobą. Carl Jung nazwał to personą, bo maską, którą zakładasz, żeby przetrwać w świecie. Nosiłeś ją przez lata. Dzięki niej pasowałeś do społeczeństwa, odnosiłeś sukcesy, spełniałeś oczekiwania. Ale teraz coś się zmienia. Ta maska zaczyna ci ciążyć. Coś w tobie mówi, że to, co zbudowałeś, to nie cała historia. I właśnie dlatego w okolicach czterdziestki zaczynasz czuć dziwną pustkę. Nie dlatego, że czegoś ci brakuje, ale dlatego, że po raz pierwszy zaczynasz rozumieć, że nie chodzi o to, co masz. Chodzi o to, kim naprawdę jesteś. A teraz pomyśl, kim jesteś, kiedy zdejmiesz maskę? W pewnym momencie zatrzymujesz się na chwilę. Po raz pierwszy od dawna. I nagle pojawia się w tobie niepokojąca myśl. Czy to wszystko miało sens? Czy te wszystkie lata, decyzje, wybory naprawdę były twoje? Czy budowałeś życie? Czy tylko próbowałeś sprostać oczekiwaniom innych? Pierwsza praca miała dać bezpieczeństwo. Pierwszy związek miał być na zawsze. Pierwszy dom miał być dowodem, że ci się udało. Ale teraz zaczynasz widzieć rzeczy inaczej. Awans, dobre stanowisko, słowa uznania, to kiedyś wydawało się tak ważne. A teraz czujesz, że coś tu nie pasuje. I nagle dociera do ciebie coś, czego nikt ci nigdy nie powiedział. To nie świat się zmienił, to ty w końcu zaczynasz dostrzegać prawdę. Przez całe życie biegłeś do mety, której nie wyznaczyłeś sam. Ale co, jeśli ta meta nigdy nie istniała? Carl Jung nazwał to przebudzeniem, drugimi narodzinami. Momentem, w którym po raz pierwszy zadajesz sobie pytanie, Kim jestem? Kiedy przestaję udawać? Nie jako dziecko swoich rodziców, nie jako pracownik firmy, nie jako partner, rodzic, przyjaciel, tylko jako ty. Pierwsza połowa życia to zbieranie doświadczeń, ale druga to wykorzystanie ich, by w końcu żyć naprawdę. Nie tak, jak kazali ci inni, tak jak czujesz, że naprawdę chcesz. Patrzysz w lustro i przez ułamek sekundy masz wrażenie, że widzisz tam kogoś innego. Kogoś, kogo dobrze znasz, ale od lat próbujesz ignorować. Jung nazwał to cieniem, częścią ciebie, którą przez lata spychasz na dno. Twoje lęki, twoje pragnienia, które nigdy nie wyszły poza twoją wyobraźnię. Twoje marzenia, które kiedyś były całym twoim światem, ale z czasem uznałeś je za głupie i nierealne. Dlaczego? Bo nie pasowały do tego, czego oczekiwali inni. Powiedzieli ci, że nie powinieneś się tym zajmować, że masz być rozsądny, że w pewnym wieku nie wypada. Więc schowałeś to wszystko głęboko. Aż tak głęboko, że zacząłeś wierzyć, że już tego nie ma. Ale to nie zniknęło, bo twój cień nigdy nie znika. On czeka. Przez lata milczy, ale w końcu zaczyna mówić. Masz 40 lat i nagle dociera do ciebie coś, czego wcześniej nie chciałeś zobaczyć. To nie świat się zmienił, to ty zacząłeś dostrzegać prawdę. Przez lata biegłeś, zdobywałeś, budowałeś. Pierwsza praca, pierwsza miłość, pierwsze dziecko, pierwszy dom. Miałeś czuć satysfakcję. Ale czy czujesz? Czy to życie, które stworzyłeś, naprawdę jest twoje? Czy tylko nauczyłeś się je akceptować? I nagle pojawia się ten moment. Moment, którego nikt cię nie nauczył. Nie jest to kryzys, to przebudzenie. Zadaj sobie pytanie, czy moje cele są naprawdę moje? Czy to, czego pragnę, jest moje? Czy może to tylko odziedziczony zestaw oczekiwań rodziców, nauczycieli, społeczeństwa? Miałeś być kimś, miałeś spełnić oczekiwania, miałeś odnieść sukces. Ale co jeśli sukces, do którego dążyłeś, nigdy nie był twój? Co jeśli spełniłeś cudze marzenie i dlatego wciąż czegoś ci brakuje? Jeśli dzisiaj miałbyś zacząć wszystko od nowa, czy wybrałbyś to samo życie? Zadaj sobie pytanie, co kiedyś kochałem robić, ale porzuciłem? Pamiętasz, kim byłeś, zanim świat powiedział ci, kim masz być? Pamiętasz tę chwilę, gdy czułeś ekscytację? Gdy robiłeś coś, co sprawiało, że czas przestawał istnieć? Czy to było pisanie, tworzenie, odkrywanie? Czy to były podróże, muzyka, budowanie, eksplorowanie? Gdzieś po drodze to wszystko zostało zamknięte w szufladzie, bo miałeś być dorosły, bo miałeś być odpowiedzialny, bo miałeś być rozsądny. I tak zdradziłeś siebie. Ale co, jeśli możesz odzyskać to, co straciłeś? Co jeśli właśnie teraz masz okazję, by znów poczuć, że żyjesz naprawdę? Zadaj sobie pytanie, czy otaczam się ludźmi, którzy mnie wspierają? Czy tymi, którzy mnie ograniczają? Ludzie, którymi się otaczasz, kształtują twoje życie. Czy cię wspierają? Czy dodają ci sił? Czy może tylko czegoś od ciebie oczekują? W ilu relacjach wciąż tkwisz tylko dlatego, że tak wypada? Ile razy ukrywasz swoje prawdziwe myśli, bo wiesz, że i tak nie zostaniesz zrozumiany? Nie chodzi o to, by odcinać się od świata, ale o to, by przestać tracić energię na ludzi, którzy nie pozwalają ci rosnąć. Zadaj sobie pytanie, co naprawdę ma dla mnie wartość? Przez lata goniłeś za tym, co ważne. Większy dom? Lepsza praca. Stary.
Ale teraz pytanie jest inne. Czy to naprawdę ma znaczenie? Czy codziennie budzisz się z poczuciem, że żyjesz w zgodzie ze sobą? Czy to, czym się otaczasz, naprawdę daje ci spokój? Czy może wciąż żyjesz według zasad, które nigdy nie były twoje? Życie po czterdziestce to nie koniec. To moment, w którym możesz przestać być tym, kim nauczyłeś się być, a zacząć być tym, kim naprawdę jesteś. Nie musisz burzyć wszystkiego, co zbudowałeś, ale możesz przedefiniować, co tak naprawdę ma dla ciebie wartość. Nie dla świata, nie dla rodziny, nie dla otoczenia, dla ciebie. I kiedy w końcu odpowiesz sobie na te pytania, już nigdy nie spojrzysz na życie tak samo. To moment, w którym musisz podjąć decyzję. Możesz wrócić do tego, co znasz, do tej samej rutyny, do tych samych wymówek, do tego samego strachu przed zmianą. Albo możesz w końcu zacząć żyć naprawdę. Jung nazwał to indywiduacją, procesem odkrywania prawdziwego ja. To nie będzie łatwe, nie będzie wygodne. Nie dostaniesz gotowej mapy ani instrukcji. Ale jeśli podejmiesz ten krok, odnajdziesz coś, czego nie da się kupić. Spokój, autentyczność, prawdziwą wolność. I po raz pierwszy w życiu nie będziesz musiał nikogo udawać. A teraz, co byś zrobił, gdybyś nie bał się zmiany? Odpowiedz sobie na to pytanie. Tutaj, teraz. Napisz swoją odpowiedź w komentarzu. Jeśli ten film dał ci do myślenia, subskrybuj, bo to dopiero początek tej podróży. Udostępnij go komuś, kto tego potrzebuje, bo czas na zmianę nie jest kiedyś. Czas na zmianę jest teraz.